Dzień dobry, na dzisiejszym spotkaniu w Galerii 1001 drobiazgów chciałbym Państwu opowiedzieć o medalionach postaciowych. Są to takie drobne przedmioty, które bardzo często w salonikach, gdzieś nad biureczkami sobie wiszą i pokazują nam wizerunki znanych osób. No, czasami nie są to znane osoby, ale najlepiej jak są to osoby znane. I tutaj może zacznę pokazywać. Tutaj w tym narożniczku pierwszy, no to jest oczywiście pan Paderewski, czyli ambasador Polski w świecie. No i na pewno posiadanie takiego wizerunku, takiego medalionu gdzieś nad pianinem, koło fortepianu, na pewno było bardzo takie, powiedzmy, dobrze widziane. Oczywiście jeżeli chodzi o sprawy patriotyczne, no bardzo ciekawie się tutaj prezentuje też medalion przedstawiającego księcia Józefa Poniatowskiego. Obok mamy bardzo blisko epokę, mamy medalion pokazujący Napoleona i oczywiście troszeczkę wcześniejszego bohatera polskiego. Obok mamy Tadeusza Kościuszkę. Proszę zwrócić uwagę, że te dwa skrajne medaliony są jednego koloru i to są, powiedzmy, oryginalne stare, czyli powiedzmy są z epoki, z przełomu XIX-XX wieku, kiedy powiedzmy bardzo modne było te rzeczy mieć. No i oczywiście tutaj Paderewski, no to też w okresie, kiedy działał na rzecz przywrócenia Polski, to właśnie było to bardzo modne jego pokazywanie. A tutaj książę Józef Poniatowski już ma taki troszeczkę inny kolor, nie posiada tej takiej ciekawej patyny. No i myślę, że to już jest taki troszeczkę nowszy wyrób związany z modą. Oczywiście kolejny medalion mamy bardzo ciekawy tutaj książę Józef Poniatowski razem z Napoleonem. Duży taki medalion. Tutaj kolejny medalion wykonany może w jakimś zakładzie gospodarczym. Jest to Jan III Sobieski, również bardzo ciekawy przedmiot. No i tutaj taki jedyny medalion owalny, proszę zwrócić uwagę, on tutaj na pewno miał kiedyś łóżko do powieszenia i tu jest wielki polski pisarz Kraszewski, który też bardzo się przyczynił do poznania historii przez swoich czytelników. No tu jest taki pan, który wygląda do wielu znajomych takich naszych jakichś osób, ale to nie jest żaden Polak, to jest akurat malarz, który zasłynął pięknymi egipskimi obrazkami, ale bardzo ciekawe, pięknie wykonana, sygnowana plakieta. To jest plakieta może nie tyle co przedstawiająca daną twarz, daną znaną osobę, tylko jest jakąś plakietką nagrodową. Tu wygląda na to, że jest to jakiś siatkarz, czyli człowiek grający w piłkę siatkową. Jest to obecnie bardzo oczywiście modne, widząc sukcesy naszych siatkarzy. I tu jest taki oczywiście i monogram Wytwórcy i SP, czyli możliwe, że jest to jakaś plakieta nagrodowa służbie Polski, także też bardzo ciekawie przedstawione. Chyba najcenniejszą plakietą tutaj, które prezentuję, jest oryginalna, piękna plakieta wykonana w odlewni Minterów, przedstawiająca Tadeusza Kościuszkę. No nie jest ona kompletna, brakuje jej tutaj to uszko. Ja akurat mam to wmontowane w takie patriotyczne tondo, ale chciałem właśnie Państwu pokazać, że właśnie tego typu wizerunki można gromadzić, można zbierać i dzięki temu można bez problemu rozpoznawać twarze znanych ludzi. Tu też bardzo ciekawa plakieta przedstawiająca jakiegoś pana, jest wykonana w 1897 roku. Szukam, szukam od dłuższego czasu, nie udaje mi się zidentyfikować, kto to jest, ale też jest format ciekawy i bardzo ciekawie się prezentuje. I dwie bardzo ciekawe plakiety, takie wykonane troszeczkę inną techniką. Są to tak zwane galwany i to są dwie osoby, które są bardzo związane z historią Polski. To jest generał Lafayette, czyli generał, który bardzo pomagał Polakom w okresie napoleońskim. Człowiek, który był też, można by powiedzieć, ambasadorem Polaków. Pięknie się taka plakieta prezentuje. I tutaj Madame Récamier, czyli też pani, która miała bardzo duży wpływ na politykę i na różne sprawy związane z narodowymi różnymi nacjami, które były na terenie Francji, też bardzo się przyczyniła do tego, że Polacy w czasie zaborów się dobrze w Paryżu czuli. Także tego typu plakiety bardzo często były właśnie w polskich domach, przedstawiały różne historyczne postacie i na pewno są ciekawym elementem zbieractwa i mogą stanowić jakiś kolejny zaczynek do powstania jakiejś kolekcji. Dziękuję.